W ubiegłym tygodniu w Bolesławcu doszło do kilku nocnych włamań do domów.
W związku z okresem jesiennym i coraz krótszym dniem, jak również ze zdarzeniami, które miały miejsce na terenie naszego powiatu, przypominamy i ostrzegamy, aby w odpowiedni sposób zabezpieczać swoje mienie. Szczególnie tutaj chodzi o mieszkania i domostwa. Jeżeli mamy taką możliwość, to oczywiście również uczulajmy sąsiadów na sytuacje, które są niepokojące w pobliżu naszych mieszkań. Przede wszystkim zadbajmy o właściwe zabezpieczenie drzwi, zamki z atestem, jak również właściwe zamykanie okien, ale również opuszczanie rolet, jeżeli takowe posiadamy.
Dotyczy to szczególnie drzwi tarasowych, które drzwiami się nazywają, a tak naprawdę można powiedzieć, że to duże okno.
Dlatego warto do takich drzwi tarasowych montować rolety antywłamaniowe, ale nie tylko je montować, ale ich na co dzień używać, jak również dodatkowo montować zamki pod klamką, które są zamykane na klucz.
Warto pomyśleć o alarmie i o odpowiednim oświetleniu wokół domu.
Bardzo ważne jest również oświetlenie naszych domostw. Takie najczęściej montowane są z czujnikami ruchu, które właśnie w sytuacji, kiedy ktoś się porusza, pojawia, wtedy dopiero zużywają energię.
Policja przypomina, że nie warto trzymać dużej ilości gotówki w domu, a przechowywane pieniądze czy biżuteria nie powinny znajdować się w jednym miejscu. To w razie włamania ułatwia przestępcy kradzież. Jest jeszcze jeden pomysł na dobry alarm.
Dobrym alarmem również w naszym mieszkaniu czy też naokoło domu jest zwierzę, które bardzo szybko zareaguje na poruszającą się osobę w pobliżu naszego mieszkania.
Złodzieje często przygotowują się do włamania, robiąc tak zwany wywiad. Niestety nierzadko źródłem informacji są dzieci. Warto przestrzec je, że nie wolno opowiadać komukolwiek w szkole i na podwórku o tym, co posiadają rodzice.